Tak, Martusia? Marta, ale mikrofon wyłączyłaś. Mama, ja Ciebie lubię. Ja już się chciała zapytać, czy mamy dzisiaj plastykę, bo nie wiedziałam. Tak, będzie plastyka i, i to teraz jeszcze po, po muzyce. Więc wracamy. 11.05. Proszę Pani, bo ja, jest? ja jestem u babci, ale ja już chciałam do muzyki. Ale ta książka nie będzie potrzebna, to teraz tylko rzeczy naprosty nie są potrzebne. Dobrze. Proszę Pani, czy mogę teraz sama zagrać na moim telefonie? No proszę wciąż, to zaraz, dobra? Super, dobra. Kochani, 11.05 zadzwoni Wam dzwonek na lekcję, a teraz macie te 15 minut na to, żeby coś zjeść, napić się i skorzystać z palety i przygotować się